Cześć, jestem Aleksandra, jestem właścicielką Sonika.
Jestem Katarzyna, jestem właścicielką Enza, Klary.
Jestem Michelle i jestem właścicielką Abi.
Jestem Zuza i jestem właścicielką Mańki.
Mam na imię Ania, jestem właścicielką Kabanosa. Adoptowaliśmy go w lutym zeszłego roku. Zobaczyliśmy go na zdjęciu, bardzo chciałam mieć jakiegoś pieska i stwierdziłam, że po prostu przygarnę takiego.
No to są nasi członkowie rodziny, część rodziny. Coś najwspanialszego, co nas może spotkać w życiu. Czasami lepiej niż ludzie.
Mańka jest dla mnie jak, ogólnie pies jest dla mnie jak członek rodziny. To taki najlepszy przyjaciel, który cię zostawi tylko, jeżeli coś się tragicznego stanie.
Na pewno jest to przyjaciółka, pocieszycielka w różnych trudnych chwilach.
Psy ze schroniska nie zawsze są piękne, zdrowe, że to jest po prostu no, obowiązek. Natomiast one dają tyle miłości z powrotem, że to jest <laughs> bilans wychodzi, mi się zdaje, tylko dodatni.
Bardzo się cieszę, że tutaj są te wybiegi, bo dzięki temu naprawdę psy mogą się z sobą socjalizować.
Bardzo mi się podoba, bo jest to jednak miejsce, w którym psiaki się mogą spotkać i zakolegować ze sobą.
No i wiadomo, też musimy o to potem dbać, jeżeli coś takiego powstaje, musimy sobie dbać po naszych zwierzakach, sprzątając takie, nie wiem, parki, takie miejsca.